Tak oto maszyna wygląda. No taki no, taka zabawka dla dorosłych dzieci. Jest git. Na koło idzie, więc jest ok. Dobra. Kwestia docierania, bo to wam wytłumaczę w następnym odcinku. Mam 66,7 motogodziny. 65 równe było, jak był silnik złożony, czyli 1,7 motogodziny zrobiłem już. Co więcej, tak jak mówiłem, wytłumaczę wam docieranie tego tutaj właśnie silniczka na tych częściach, jak to wygląda, bo to też wygląda inaczej, całkiem jak w innych tutaj motorkach. To jest całkiem inna sprawa jak w Chinolach. Tych naszych poczciwych, fajnych. No dobra. Niech sobie jeszcze chwilę maszyna ostygnie i jedziemy do domu. Bo jeszcze mam malowanie drugiego motocykla. Jest pierwsza warstwa położona, sobie schnie i zaraz wracam, maluję drugą. Fachowe obuwie, nikt nie powie, że jeżdżę w trampkach. O jest, wysoka maszynka. Teraz sobie odpalimy i odstrzała. Dobra, gogle, cyk. No i lecimy. Troszkę ostygła. Na piątce będziemy powoli lecieć, ja wam wtedy opowiem, co zrobiłem. Ogólnie to tak. Była dysza 42 wolnych obrotów. Dysza główna była 178, czyli seryjne w gaźniku FCR Keihin. Wstawiłem dyszę 45 wolnych obrotów, troszkę większą. Dyszę główną wstawiłem 180, a później 182 i na takim secie jest teraz. Do tego śruba regulacji akcesoryjna mi przyszła do tego gaźnika, że można sobie regulować dawkę bez tutaj żadnego ściągania gaźnika czy coś z tych rzeczy. No i chyba dawka jest na dwa obroty odkręcona, tak mi się wydaje, już nie pamiętam, bo okręciłem się jak głupi dzisiaj tą śrubką, ale jest nawet gites. No i właśnie tak to jest.
I pojedziemy se polną drogą. Lecimy w stronę słońca. Jedzie cycu.
Ej?
O.
Ciepło?
No właśnie zimno, ale na docieranie jest gitara.
Stoi samo.
Byłem na rozniatach, buroki kopio.
Gdzie na roziatach?
Co?
Na roziatach?
No jadę do domu już, bo kurwa zimno jest.
A ja jadę na rybki.
O widzisz, masz wędkę?
Nie mam wędki.
Chce ci się?
Nie chcę mi się. Ale nie mam co robić, no. Się później. Napisać szorteczkę.
No to chyba, że tak.
Idę sobie.
Chodzi. No dałem mu większe dysze i powiem ci nawet względnie. Już. O widzisz. O ty.
Pierwszym oleojniku tylko w WS-kach.
A tam mi odpaliła bez problemu, tutaj zdusiło ją, to widzisz. Nawet już fajnie chodzi na obrotach.
Chuj za to nie! Kaszle chuj jebany!
Woda w baku jeszcze jest.
Jak się dorwę, to się przejadę.
Dobra, <laughs> jadę. Na razie. Zrobiłby test po oranym. Ale nie dziś.